Mimo iż Zespół Szkół Nr 1 imienia Legionów Polskich w Kozienicach liczy już ponad 40 lat, placówka nie starzeje się. Wręcz przeciwnie, poprzez szereg inwestycji i przedsięwzięć staje się coraz nowocześniejszą szkołą. Na przestrzeni ostatniego roku w placówce przeprowadzone zostały gruntowne remonty pracowni zawodowych.
Ta sala elektryczna miała zupełnie inny wygląd. Ze zmianą podstawy programowej w 2012 musieliśmy ją doposażyć według tej nowej podstawy programowej, gdyż ta sala, oprócz tego, że uczniowie się tu uczą też na co dzień, tutaj właśnie się odbywają te egzaminy i to jest 6 stanowisk egzaminacyjnych. Żeby zgłosić ośrodek do egzaminów, to trzeba przynajmniej minimum 3. Od 3 do 6. No wiadomo, że jak jest 6 stanowisk, te egzaminy trwają krócej. Taki stół kosztuje ponad 5000. To może nie wygląda tak efektywnie jak tamte frezarki, tokarki, jakieś inne narzędzia, ale mówię, to jest nawet droższa sala od tamtej. To była stara klasa ze starym sprzętem. No oczywiście wszystko się nadawało tylko na złom. Kupiliśmy tego sprzętu za 60 tysięcy. Wszędzie w każdej tej sali trzeba było przeprowadzić remont. W sali mechanicznej trzeba było jedną ścianę usunąć. Wyremontowaliśmy własnym kosztem, <laughs> także nawet jakby wynajął firmę, to znowu by następne kilkadziesiąt tysięcy poszło. W sali komputerowej ponad 22 tysiące na wymianę komputerów. My to oczywiście robimy wszystko jak najbardziej efektywnie. Dyrektor Boryczka, który jest informatykiem, ma dojścia do różnych firm, które często nam przekazują bardzo dobre komputery, odsprzedają ze znacznym rabatem. Także w sali gastronomicznej też wydaliśmy tam prawie 15 tysięcy na nowy sprzęt, aby można było zdawać egzaminy według tej nowej podstawy programowej. Jednostka organizacyjna ma swój budżet. Częściowo pisaliśmy do powiatu i część dostaliśmy. Największe tam dotacje dostaliśmy z elektrowni. Tu bym właśnie chciał podziękować prezesowi jeszcze raz, prezesowi Sadowskiemu.
Zespół Szkół Nr 1 w Kozienicach kształci młodzież z różnymi pasjami i zainteresowaniami. Dzięki ciągłym udoskonaleniom zaplecza technicznego do nauki zawodu uczniowie mogą realizować owe pasje w komfortowych warunkach.